E, ja się nauczyłem w końcu trochę grać, mam nadzieję, że się, e, że będzie to widać. <laughs> Oczywiście, że nie będzie tego widać, ale e, pocieszam się. Jedno okrążenie, wiem, wiem, wiem na czym polega sens życia, drugie okrążenie, zapomniałem, o czym myślałem.
Na dół. Na dół, na dół. Do Janosza.
Janosz, słuchaj, cześć Janosz. Na razie tutaj zostaniesz biedna żoną trolla. Ładnie wyglądasz na ścianie, pasuje ci, jest bardzo twarzowe, okej.
<laughs>
Ej, gdzie jest Janosz? Przyszedłem do Janosza, mieliśmy...
Dobra, gadaj z nim.
Dobra, która to...
Co widziałeś? Cedric srał w krzakach.
Poważnie?
<laughs>
<laughs> Cedric, nie dość, że chlasz, to jeszcze srasz po krzakach, człowieku.
I, idź.
Dobra, tak działa kot. Wow! Dobra.
O, właśnie, to trzeba zrobić, jak nie chce dawać kasy.
No to jasne, to tak w życiu proponuję też, jak pani nie chce wydać grosika w Biedronce na przykład.
To też ją bijesz?
<laughs> No. Yo, z tej strony El Ambasadore, wy jesteście moimi zajebistymi widzami. Ja witam was w dwunastym odcinku naszego zajebistego Let's Playa z Wiedźmin dwa, Zabójcy Królów, edycja rozszerzona na Xboxa trzysta sześćdziesiąt. Ze mną jest Radolf, który będzie w tym odcinku trzymał pada.
Siema. Tak.
Tak. Ze mną jest Zetor również, który będzie tylko pieprzył, jak zwykle.
Cześć wam.
E, w tym odcinku zajmiemy się już Kejranem, tak?
Mhm.
E, musicie wiedzieć pewną bardzo ważną rzecz. E, próbowaliśmy nagrać dwunasty odcinek, to jest nasza trzecia próba do nagrania dwunastego odcinku, odcinka. E, jedno proste hasło, walić technologię, jest naprawdę upierdliwe, jeśli chcecie zrobić coś dobrze, nagrać let's play dla was. E, więc no niestety nie zobaczycie, jak niszczymy nekery, albo jak e, udaje nam się... Mm, zdjąć.
Zdjąć klątwę ze szpitala.
Tak, to no szkoda.
Do, do szpitala, no.
Ale myślę, że cofniemy się w czasie, odnajdziemy błąd, dla dlaczego to się wszystko nie nagrało i będziemy mogli e, jeszcze raz nagrać te odcinki i opublikować.
Tak, będą bonusowe za małą odpłatą. <laughs>
Właśnie. <laughs> Edycja reżyser...
Takie D L C. <laughs>
Właśnie.
To była edycja rozszerzona.
Tak, reżyserska za dwadzieścia lat w, na, tam na Pierdreju na przykład, nie? Bo... Dobra. Um, Radolf, coś się z, z, zamiotałeś się strasznie.
E, dobra. Bo ja nie pamiętam, gdzie mam iść po prostu. E,
A to nie do tego leżyska Kejrana? Bo my to...
teraz do leżyska Kejrana trzeba iść, tak?
O ja, spokojnie, odpal na szybko te y, questa.
No ja właśnie tam byłem.
Kejran.
Ale to nie, Kejran u góry jest, bo ty miałeś kwestię
Kejran, Kejran.
A bo to kwestia ceny, sorry.
ceny.
Tak, Kejran, weź zjedź szybko, bo nie pamiętam, no, na surfa okazało się, że bez te pokryte jest się.
Okej.
No wyprawił się do legowiska.
Tak.
No to o, widzisz,
A
O fuck, tam będą...
masz...
mamy tą miksturę?
Nie, dopiero do legowiska musisz zebrać.
Nie, bo to będziemy tak, śluz, jakieś dziwne rzeczy, no.
Ojej! No dobra.
No ale w tym odcinku myślę, że uda nam się zdobyć miksturę, Radolf pokaże.
Tak, mam nadzieję, bo tam, o tak, tam będą te pierdzielone utopce.
O i tam.
Dasz radę.
Dobra, kierujcie mnie, bo ja zawsze, ja się gubię w tych...
One, one wszystkie biegną na Marigold.
Ja się gubię w tych...
Właśnie, bo ona lubi utopca. Nie no, po prostu prosto.
Nie, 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 to, to, nie, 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 nie,
Jeszcze dalej.
Nie, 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 nie,
nie, tak, tak,
Dobra, dobra,
nie, nie,
tak, tak,
dobra.
spokojnie, spokojnie,
tak.
Idę, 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 okej, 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 okej.
spokojnie. Tylko uważaj na, na Cedrika, który gdzieś tam może w krzakach się czai. <laughs>
Dawaj tu na górę, ale tu, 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 tu.
Znowu.
Dlaczego mi wkładasz palec w oko? <laughs>
No bo pokazuję.
Okej, już pamiętam.
Ale tutaj będą na początku, wiesz, e, złoczyńcy.
Wiem, co będę.
No to to takie ciecie.
Ja ich tak nie lubię.
Właśnie.
No ale proszę cię, tylko nie pij jaskółki na nich.
Radolf pij jaskółkę. Pij jaskółkę.
Nie no, proszę was!
<laughs>
No z, chyba sobie jaja robicie. Dawaj pada!
Czekaj. Ale ja sobie zrobię sam świt może chociaż, bo ja też lubię jednak, ale dobra. No pięć ich zrobiliśmy, no.
No pozwól mu, no.
No, no to co ja mam do
O,
Jeszcze od nowa
gadania?
jeszcze zapisz, tak.
zapiszę.
Nowy, nowy.
Tutaj?
Nie, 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 nowy, nowy.
A bo tu nie, poczekaj.
Tak, dobrze, to jest... To jest...
Zapisz.
No i tatym. Ten no, tak.
Tak?
Tak.
Tak.
Okej. Już, już.
E, właśnie chyba doszedłem do wniosku, że jest ograniczona ilość slotów na
Bij ich.
Save, no właśnie, bo mnie to zaskoczyło.
save'y.
Jak to?
No bo nie było zrób nowy save.
Aha, no to fajnie.
No to teraz chyba wiem, dlaczego <laughs> nie ma save'ów co chwilę.
No właśnie.
Aha.
O mój Boże, jakie to jest smutne. Dopiero
No.
No.
teraz to do mnie dotarło.
Ej, ale to wiesz, że ja jak ogarnąłem save'y na przykład na tym, na pececie, to to było chyba parę giga, bo tam ich było z pięćset.
No, to tutaj masz parę mega, bo to jest kilka save'ów.
No dobra.
Znaczy wiesz co, to w pewnym sensie to...
Lód zbieraj, Radolf, no co ty?
Aha, dobra już. A gdzie oni są? Już,
No
Drabiny
już, już.
drabiny!
sznurowe.
No właśnie, no.
Ale to wiesz co, to powiem ci, że to jest dosyć dziwne, bo skoro i tak autosave'y y, mają tylko tam chyba trzy sloty i się nadpisują,
Mhm.
A nie wypiłem tej jaskółki.
to mogłyby się robić tak samo często jak na pececie.
No tak.
No. Po prostu, mogłyby się nadpisywać.
Skoro i tak się nadpisują, no one się nadpisują, tylko są rzadko
Ardem, Ardem.
Zróbmy to.
bardzo, co jest bez sensu. Skoro i tak się nadpisują, to mogłoby być tak często jak na tam na pececie się robi i tyle, nie?
No tak.
Jak sam chciał, to byś sobie zapisał, to są.
O fuck.
Musisz go obejść.
Wiem.
O, tutaj chyba tak
A dobra,
A to ten,
dwóch nie staną.
trudno.
a to bardzo smutno, yy, smutna dla mnie informacja, że jest ograniczona ilość, bo ja jak sobie gram, to chciałem sobie zrobić tak, że zostawiam sobie save'y przed kluczowymi wyborami, żeby potem nie musieć od początku
No tak i...
No.
zaczynać gry, a sobie zobaczyć inną tą.
Ścieżka.
No i okazuje...
Albo przynajmniej podejrzeć, nie? Co tam się mniej więcej dzieje.
Tak, no albo po te achievementy ewentualnie, no ale to widzę, że...
Szkoda, ale w sumie znowuż... Powinno być jakoś inaczej ustalone, nie wiem, od, nie wiem ile tam dysku na, ile miejsca na dysku wynajduje, to tyle.
No po prostu, tak, tak. No bo ja rozumiem, że nie wszyscy mają tak większe dyski jakieś.
No jasne.
No tak, ale...
Ale no to jest trochę jednak żal.
O, jest Triss.
Ciekawe, co zachowało się z tego wraku, o którym mówił Cedric.
Jest Triss, siema Triss, co tam robisz, Triss?
Jeśli to Kejran zaatakował statek, obawiam się, że niewiele. Na szczęście nie zależy nam na śladach ludzi, tylko potwora.
Dobra. Triss prowadź.
Zastanawiamy... Nie tu.
No, Radolf myśli, że jesteś mądrzejszy niż Triss? Myślisz, że jesteś mądrzejszy niż...
No ja wiem, ja się nie mogę mierzyć z czarodziejką.
Przeproś Triss. Przeproś Triss. Gdzie jest Triss? Przeproś.
Nie wiem, gdzieś mi już wpierdoliła. Znowu nie tędy poszedłem. A tu jest.
Powiedz przepraszam ładnie.
No przepraszam.
Triss cię kocha. <laughs> Dlatego mo- możesz z nią iść dalej, tylko nie patrz się za dużo na jej tyłek, bo ona jest moja. Jak coś, ona jest moja.
Dobra.
Kupiłeś ten numer z Playboya?
On już się klei cały. <laughs> Więc...
No, koniec. Nie pytałem.
Ja zrobiłem edycję jeszcze specjalną.
Ja zrobię jeszcze jeden nadpis.
Nie pytałem. Pij wszystkie mikstury.
Właśnie.
<laughs> Nie pij nic.
Nie pij, żart.
Ja tu wypiję.
Po co? One wszystkie biegną do niej.
No i co?
No i są wokół niej.
Spróbuj, spróbuj. Radolf, zrób, zaryzykuj.
Podbijasz do jednego.
No dobra. Niech będzie. Okej, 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 okej.
Ciśniesz.
Już, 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 dobrze.
No ja... Dobra. Bo wy panikujecie, widzę, z tymi miksturami.
Ale to, bo tego to jest, kurde, no przecież tyle tego syfu się zbiera, że można sobie robić z tego mikstury, no.
No bo one są fajne.
Widzisz te ślady?
No to jak są potrzebne.
Tak. Paskudne miejsce na
Ale...
Nie trwoni
popełnienie.
Chyba że ktoś szuka mocnych wrażeń.
energii i płatków białego mitru, czy tam jak on tam się, jak zwał, tak zwał. No bo Bellisy na przykład.
A to jeszcze trzeba dać mi cię.
W ogóle ten statek jakiś mały, nie sądzicie?
No.
Taki...
Bo to taki rzeczny był, no.
No na trzy dziwki max w ładowni.
Medalion.
Ja to bym wziął tak więcej.
I biegnij na bok.
Dobra.
O, uważaj ziomy! Zio- zobacz jaka chmara.
Ale Triss biegnie za mną, no to <laughs>
Czekaj, spokojnie. No i te, dobra, ale luz.
<laughs>
I zobacz, patrz. I teraz tych z brzega.
Tutaj Triss.
Ale uważaj, uważaj
Brzega.
A ty się miś...
trochę.
Dobrze.
Oj, Radolf. Znaków musisz używać trochę, wiesz?
Okej, już. No.
Jak mi się wydaje. Niezastąpiony Quen. Jeszcze dalej odejdź, niech ją zabiją. Ona może zginąć?
Ona jest nieśmiertelna.
Jest nieśmiertelna Triss.
A może coś zmienili? Ale nie stój tu.
Nie, nie da się. Ona, ona, ja, ja tak robiłem właśnie jak ten.
Radolf, jakim jesteś douchebagiem, kobieta się...
Kobieta się bije, no.
Ry- rycerz.
Kobieta się bije, a ty stoisz jak piczka. <laughs> No. I firebombkami.
Oj.
Oj.
O, sorry.
Oj, coś ci słabo idzie.
No to jest jego, wiesz, stresuje się, bo...
Znaczy, no dobra, bo to nie jest jego taktyka w sumie, dobra, no.
O fuck. No właśnie, no bo ja inaczej.
On chciałby tej mikstury zażyć, więc...
No i teraz wszyscy za mną biegną.
Quena, Quena.
No kurwa.
No dobra, teraz Radolf będziesz mógł...
Dobra, do, dobra.
Dobra, dobra.
To ja się, przepraszam, nie wtrącam się.
Ale i tak nie mam wszystkich mikstur, których używam zwykle. Bo tylko jaskółkę.
To może ja to zrobię. <laughs> No dobra, nie, to nie.
Dobra, powoli.
Bo Radolf się obrazi i wiesz... Nie będzie let's playu.
<laughs>
Wtedy upadnie internet.
Upadnie.
Upadnie internet.
No. Się zamknę w sobie wtedy w ogóle.
No.
W ogóle?
W ogóle. Ej, w ogóle.
W ogóle, w ogóle się zamknę w sobie. Eee...
No może zrobię jeszcze jakiś miksturę, jak tak bardzo chcesz, to?
Nie, dobra, żartuję. Wezmę tylko tą jaskółkę.
To jeszcze wilka, gawrona. <laughs>
O, nie da się tyle.
Radolf znajdzie sposób, on kody wpisywał.
Masz ochotę na nieśmiertelność, Radolf?
No przecież cały czas lecę na nich.
W życiu też?
No, szczególnie.
Szczególnie.
Myślisz, że dlaczego przeżyłem to spotkanie z,
Widzisz te ślady?
Z czym?
Tak.
z ciężarówką?
Paskudne miejsce na popołudniowy spacer.
<laughs> Radolf przeżył spotkanie.
Na klacie.
Chyba że ktoś szuka mocnych wrażeń.
Dobra, może skipnąć no już bez przesady.
No tak, w sumie rzeczywiście, czytaliśmy to już.
Tak, już wiemy, o co chodzi.
Dobrze, że jest.
Nie ma co mi trężyć, no.
No właśnie, no. No.
Znów medalion.
No, od razu widzę, że tutaj zapobiegawczo.
Kici, kici, kici.
Radolf, dobra przyczajka. Radolf jest takim partyzantem. On tak... O, Igni.
No, dobra. A.
Masz za słabe Igni.
Wiem.
Teraz musisz atakować chyba. Już ci Quen padł.
Wiem. Okay. No, kulaj się, Wiedźmin, kulaj się. No znowu ta sama rzecz.
Już masz...
On już powinien nie żyć według mnie, a jest pięć metrów dalej.
Już masz... Już masz wigory. Masz wigory już budowane.
O, dobra, koszula. No to kurwa, no.
O, biegnie znowu. Uważaj, zboczeniec biegnie. Nagi zboczeniec z jeziora!
Wiem, wiem.
Nagi zboczeniec. To jest jakaś, nie wiem, pra prawdziwy zlot jakiś
No,
No.
nagi.
szewczyk dratewka. No.
Co no?
Co?
Leżał tam.
Szewczyk?
No zobacz, leży i wypchana owca.
Rzeczywiście.
I jak zbadasz ciało, to on mówi, o, o kolejny naśladowca dratewki.
O! <laughs> O, do, dobry, dobry, dobry żart, jeśli przeżyjesz.
To zaraz, zaraz to obczaimy.
Tak samo jak z Askridem było.
No.
No. Chłopaki z C D mają poczucie humoru.
<laughs> Twórcy gier mają poczucie humoru, wyobraź sobie, nie wszyscy, ale jest mały procent ludzi, którzy potrafią się uśmiechać w tej branży.
Humoru w ogóle, no. O fuck. Dobra, za bardzo przeszarżowałem.
Mo- może jakiś kłenik, Radolf, co to na to?
Czekaj, bo teraz niech Triss się nimi zajmie. Może. On wolno biega jakoś, kurwa, Wiedźmin szybciej.
Zobacz, jak mu się ładnie tyłek pali.
Wiem, wiem już.
Już. Bum. Gień, ścierwo. No jeszcze jeden.
Mmm, może
Dziękuję.
No.
znajomi.
Dobra, teraz lód.
Czekaj,
<laughs>
Poszukajmy śladów Kejrana i wynośmy się stąd.
dobra, Lucy teraz bierze, chcę podejść do tego szewczyka dratewki, albo oni jeszcze muszą pogadać. Okej, pogadali.
Pogadali.
Kolejny naśladowca dratewki. Toksyna Kejrana zabiła go na miejscu.
<laughs> Jaka opcja?
Dobra.
Podoba mi się.
Nie widziałem tego. Dobra, gdzie są te... Okej, tu jakieś mózgi. Tutaj.
Daj, daj ten, daj medalion, odpal, może.
A, to nie ten.
Jest coś? Jeszcze leży? W tych krzakach się pokitrali wszyscy. No chyba już będzie wszystko zebrane.
Dobra, to idziemy obgadać.
Idziemy zbadać.
Obgadać. Gdzie to jest? Mm, tutaj.
Poczekaj chwilę.
Zbierz śluz.
Co jest?
Proste zaklęcie diagnostyczne powinno przynieść odpowiedzi na parę pytań.
Triss, czaruj, czaruj.
On jest chory, Geralt. Ten potwór umiera.
Ile czasu mu zostało?
Po weterynarza
Kilka lat, może
Ile to?
dzwonię.
kilkanaście.
Chyba żartuję.
Może kilkanaście, no naprawdę jest śmiertelnie
Umiera, nie.
Każda informacja może się przydać.
chory.
Zaklęcie diagnostyczne wykazało, że część komórek w jego organizmie uległa mutacji.
Co jeszcze?
Jest jadowity. Bardzo jadowity.
Jakiś antidotum?
Eliksir z cieniokostu powinien zneutralizować toksynę.
Jeszcze nie tak?
Znam to ziele, ale nie wiem, gdzie go szukać.
Tak, będziemy szukać cieniokostu.
Bez ochrony
Ja nie wiem,
Nie, bo...
eliksiru trudno będzie zabić Kejrana.
czy ten gościu, co jak y, Redzi zrobili konkurs na to, kto najszybciej przejdzie Wiedźmina na, na Dark Mode, to nie wiem, czy w ogóle on chyba poszedł na Kejrana bez cieniokostu.
Pójdę porozmawiać z Cedriciem. Proszę, oto receptura eliksiru. Pora zająć się własnymi problemami. Dasz sobie radę sam? Do zobaczenia.
Aha.
Więc Radolf, możesz iść na Kejrana bez cieniokostu, pozwalam ci. Żartuję, nie.
No co, musisz po prostu jedynie nie możecie trafić, ani nie, tym śluzem nawet chyba, bo macką może, więc...
Trafić. No. Nie, macką też się nie może trafić, bo macką też się zatruwa.
Tak? A, no to po prostu nie możecie trafić, no co to jest?
No to bardzo proste.
No, po prostu.
<laughs>
Co to jest? Albo jeszcze trzeba kupić ten.
Ej, jak, jak się postarasz?
Yy...
<laughs>
Jak zapiszesz i kilka razy wczytasz.
No. A chyba nie będziemy się aż tak bardzo w to bawić.
Myślę, że... Nie, nie, my nie, my nie jesteśmy hardcorami, no spójrz na nas.
No.
I, i tak dziwię się, że ta gra wyszła na konsolę, to wiesz, że, że gracze konsolowi są w stanie ogarnąć tę grę. To jest wielki, wielki sukces dla, dla graczy konsolowych i o, ogromne ryzyko dla C D Projektu, że ktoś na konsoli jest w stanie w to grać.
No co?
Tak.
W tą pecetową grę. <laughs> Która jak zwykle jest uber skomplikowana. Radolf, masz swoją jaskółkę, więc się nie ciesz. Musimy zrobić więcej mikstur, prawda?
No.
Radolf, bo...
Może dwadzieścia pięć.
Musimy.
No, opór.
Ze wszystkiego, co mamy.
I by tak bierz ją za każdym razem, jak się skończy ta, nawet jak nie walczysz.
No tak, bo kto wie, może wyskoczy jakaś zmora albo bandyci na szlaku.
No tak. W razie czego? No.
Niewiarygodne.
<laughs>
<laughs> Dobrze, ja idę w ogóle. Dobrze było.
No, idź po prostu za strzałką, wiesz. Gra...
Nie!
Nie, zejdź.
Idź za strzałką. <laughs>
No to...
No kurwa. No.
Jeśli powiem, żebyś skoczył w ogień, to też skoczysz w ogień?
A możesz.
No wiem, właśnie się zastanawiam. Dobra, jest tam.
A w grze? Czy na żywo?
A,
Dobra, dawać do tego pijaka.
a jest, stoi tam na tym.
Pijak, największy moczymorda. Bi, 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 bi. Jak się nazywa ta wieś? Za chwilę to się pojawi.
Binduga.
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 On pije, bo ma wizję. I pije, żeby ich nie mieć.
<laughs> A to wszystko tłumaczy.
Muszę się zapytać, jakie wizje mają żule pod moim sklepem. <laughs> Wtedy będę wiedział coś więcej może o, te, o świecie.
Spadaj.
Dobra, Cedric. Co tam przez lunetę widzisz?
No. Gdzie rośnie cieniokost?
Gdzie rośnie cieniokos, Cedricu?
Potrzebuję cieniokostu. To mech, rzadki gatunek rośnie pod ziemią. Na południu w głębi lasu są jaskinie. Jeśli rośnie w okolicy, to właśnie tam.
O rany.
Okej. Okay. I chyba od niego trzeba kupić też yy,
Co?
Co?
yy, ten, ten na mangustę, tak?
Yy, recepturę.
Czy mamy to?
Ma, ma, me gusta. Nie.
Nie.
Nie, nie mamy. Poza tym jest w recepturze.
A to nie dostajesz?
Nie wiem.
Nie, musisz kupić.
Ja tego nie kupiłem. To musisz od kogoś dostałeś. Ej.
Mówisz? Gdzie oni są?
Tak.
A jak nie, to będziesz...
No nie ma u niego.
Możliwe, że nawet nie ma. A może dostaliśmy rzeczywiście?
No, rzeczywiście.
A może od Triss dostaliśmy?
Nie, to się od kogoś dostaje.
Możliwe.
Przecież kurczę. Dobra, i tak na razie trzeba ci na
No. Dobra, a z kim tam się walczy w tym cienie, tam gdzie...
No zgadnij, no z tymi nekrami, no.
Z nekrami, o ja.
Nie lubisz nekerów?
Znaczy one...
No to takie gobliny są.
One są słabe, no.
Nie tędy droga, nie tędy droga w Wiedźminie twoja, twoja wiedzie.
Tędy droga.
Tutaj wieśniaki zbierają jakieś jagody.
Uważaj, mikstura ci się kończy.
Wiem.
Właśnie, Radolf, zaczynasz, za, powoli zaczynasz w tryb, wchodzić w tryb hardcore.
<laughs> Zaraz będziemy pić. Tak. A tu będą pułapki.
Oj, chłopaki, chłopaki.
No, człowieku. No, jakieś wyskakujące z podziemi nekery.
Nie chcę mi się z nimi walczyć.
No i dobrze. No widzisz, to ja like a boss. Myślisz, o, tu jakiś dziki neker tam przebiegł.
O, <laughs> dziki, dziki nek.
Nekery chyba...
No wyglądała, wyglądał jak taki jakiś gnój, który przebiega między drzewami.
Widziałeś do... <laughs> No. Widziałeś kiedyś udomowionego, udomo, udomowionego nekera?
Aha, to... Nekera.
<laughs> No widzisz, jakieś ręki.
Tutaj kiedyś mnie utopiec zaatakował.
No, bo one tutaj są, może nocami wychodzą takie utopce tutaj.
No to zd- zdarzają się.
To tu.
No wchodź, Radolf, nie bój się. Tylko jeszcze dwie minuty mikstury, więc musisz się postarać.
Wiem, trzeba się pośpieszyć.
Ojej. Co ja się z wami mam? Wiedźmin jest od atakowania, a nie od bronienia się.
Dobra, dobra.
No ale ja atakuję, tylko...
No zobacz, że one giną jak...
No bo mam miksturę na sobie.
Ja...
<laughs>
Właśnie.
To ona nawet się... No co, no...
Nie, nieprawda, nie czytałeś dokładnie opisu.
Przecież...
<laughs>
Przecież ona nie dodaje ci nic do ataku.
Dodaję zajebistość do ataku.
O jak... Ja nie mogę. Po prostu nie mogę, nie mogę.
O, zobacz.
Zobacz, zobacz.
No kurde, no jak jesteś nieuważny, no to tak jest, no.
Ty, Radolf, posmarowałeś chyba miecz zajebistością.
Chyba.
Dlatego tak gnieciesz wszystko tutaj.
Jak ty... Kurde, trzeba po prostu mieć taktykę, a nie...
Tak, napierdalaj w przycisk jak leci.
Solidny, wyważony sztylet.
O, to na, na leto się przyda.
Zbieramy strój z nekerów.
Tak. No dobra, dobra, już wystarczy tych ne nekerów.
O.
Nie, z przodu.
Kto wie, kto wie, Radolf jest bezpieczny. Jeszcze tylko minuta, Radolf.
Wiem, o fuck. Coś wyskoczył.
Dobra. On się chyba trochę przywiesił.
Chyba tak.
Biedaczek.
Teraz ja się przywieszę.
Nie, nie udało ci się wyjść.
No wychodź stąd, Wiedźmin.
Spoko. Dajesz.
Nie pie... No, no.
No dobra. No i super, idziemy dalej. To zbierzesz, jak będziemy wracać.
Zapomnę później.
Tak, kiedy będą wyświetlać się na pół ekranu ikonki, tak? Zbierz mnie, zbierz mnie! Nie, zapominam o tobie. Jestem Radolf. Jestem Radolf z Rivii.
Będziemy tam... <laughs>
Radolf z Rivii.
Weź tam w prawo pójdź.
To całkiem nieźle brzmi.
Bo tam coś...
Wbrew pozorom.
A może?
No dobra.
Wzmocnione kol... Wzmocnienie kolcze.
No, co tam, co tam, co tam, o.
jedenaście sekund, dziesięć, o co to jest? O.
Zgnilec.
Nie no, uważaj, one eksplodują.
A nie, pożeracz zwłok jakiś.
Wiem.
Dobra.
Radolf, trzy sekundy jeszcze wolności.
Dredy ma.
No, może jakimś czarem go, Radolf, żeby było atrakcyjniej może.
Czekaj, to
Kłenem go!
Dobra, widzę, że Radolf już tutaj. A! Padło. Ścierwo!
No już wyluzuj.
Spokojnie.
Paranoik.
Paranoik Radolf.
<laughs> Nowy mem.
Paranoik Radolf is paranoik.
Eee, dobra, zebraliśmy to, czyli możemy zrobić eliksir. Tu, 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 tu. A nie to, to sobie pomyliłem.
Tak, medytacja. Medytacja!
A to nie to.
On tylko by pił te eliksiry.
<laughs> Gdzie mamy? Mamy w ogóle?
Nie wiem. Chyba nie.
Nie wiem.
Mamy, mamy
Mangu
Jest.
gusta.
me gusta!
Me gusta.
No jest.
Dawaj me gusta rób. O, cztery można me
Nawet cztery możemy zrobić,
No.
gusty zrobić. A to jedno wystarczy na razie, no.
ale one nie są potrzebne.
Dobra, me gusta zrobione.
Wypij już.
Właśnie. <laughs>
Możemy iść, odszukać co? A, i trzeba ruszyć z, z kurwa, znowu się zabłądziłem.
Ale to już w następnym odcinku zajmiemy się walką z Kejranem.
Chyba tak.
Chyba tak. Teraz po prostu staraj się dotoczyć swoją piękną dupę do Shield.
No. Chili.
Sheila.
O, zobacz, Radolf.
Ojej, nie masz mikstur!
Oj, Radolf!
Zginę! Ja zginę!
Dlaczego nie zasejwowałeś?
Zginiemy wszyscy. Blisko było.
No ja nie wiem.
Eee, czekaj, bo zabłądziłem. <laughs>
Idź do światła, pamiętaj.
To wygląda jak potwór z daleka, widzieliście?
Tak, wygląda jak wielki penis, ale to dla ciebie wygląda jak potwór.
Następny! We gonna...
Nie, no teraz to już przestanie.
No mówię wam, przerąbane.
Radolf. Shit just got real. <laughs>
Cholera, jeszcze jeden!
Jesus, paranoik Radolf jest paranoik.
A skąd wiesz, czy to zaraz się troll nie pojawi?
Na pewno.
Ta.
No mówię wam, zaraz tu wyskoczy.
Ta, utopce.
Nawet dwa, ja ci...
Będą, będą cię jebać w stawie.
Ja ci podpowiadam, że dwa, więc uważaj.
No.
No dlatego tak tutaj się czaję. O.
No i od razu speedrun. Speedrun do wioski, Radolf. Ty tam była jakaś mgła, wejdź w nią, tam daje boosty, Radolf.
No właśnie, jaka była?
No była.
To była taka sztuczna. Od brzozy.
Mgła?
O nie, zginiesz, weź!
Od brzozy mgła? To jest chyba dodatkowy quest jakiś jeszcze, który...
Tak, ale nie musisz mieć... Pamiętać się w prologu tego gościa, co <clears throat> ten medalion miał, co miał niby go ochronić przed
Radolf biegnij.
Dobra, nie bijemy się z nim.
tym.
Tak, tak. Tego, którego musiałem zabić.
No. E, to jeśli ten medalion, jeśli on zginie i zabierzecie ten medalion z jego zwłok, bo da się je znaleźć potem chodząc po mieście, e, to będziecie mogli wykonać to zadanie tutaj.
Mhm.
Mhm, to spoko. Ale my nie mamy tego medalionu.
Jest tak wkurzające.
Że lepiej, tak? Że...
Znaczy, kurde, no ono jest e, długie dosyć chyba, bo się dość...
Gdzie ja poszedłem?
Znaczy nie, nie jest długie, ale zabłądziłeś.
W lewo tutaj gdzieś.
Tu nie przejdę.
E, bo można ten
Okej.
Tutaj.
medalion potem przywrócić do niego magię, ale on podobno, on chyba jakieś takie słabe rzeczy daje.
Mhm.
Nic, nic szczególnego. A o tyle upierdliwe jest zadanie, że e, musisz, e, jest coś takiego, że ktoś tam odprawia rytuał i ty musisz e, pilnować z dala od tej osoby, e, utrzymać z dala od tej osoby upiory, które się pojawiają.
Mhm.
Mm.
I jeśli te, przynajmniej tak było,
To było śmieszne.
No.
przynajmniej tak było wcześniej w edycji jeszcze nierozszerzonej, że jak się któryś upiór zbliżył trochę, to, to od początku liczony był czas, tak jakby ile musisz ten rytuał, wiesz.
Mhm.
I można było tak na przykład przez dwie godziny się bawić w to i to było upierdliwe.
Aha. Dobra, więc w ten sposób kończymy dwunasty odcinek e, naszego Let's Playu z Wiedźmina drugiego.
Tak, z Shilą pogadamy już w następnym.
Tak, i pójdziemy na Kejrana już w następnym. Co to tutaj będzie? Super, dzięki Zetor. Więc ze mną był Radolf, który w tym odcinku grał dla was.
Siema, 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 siema.
Był Zetor, który opowiadał o medalionie.
<laughs> Siema.
Jo, a ja byłem El Ambasadorem, do zobaczenia w kolejnym odcinku, ale jeszcze wcześniej, zanim powiem, że zobaczymy się w kolejnym odcinku, powiem, że spotykacie mnie na YouTubie, tak? A poza tym na Twitterze, Facebooku oraz Xbox Live. Yo!